Slowly kisses passing by the river.
Cześć, witajcie, ja jestem Technic Cup, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem, słuchajcie, napiszemy sobie plugin na antyprzekleństwa. I co sobie, słuchajcie, tutaj zrobimy? Na początku oczywiście stworzymy sobie takie package i klasy, jakie mam tutaj. Więc przejdźmy sobie najpierw do main i napiszmy sobie get config options copy defaults true. Ok, i save config. Ok. Co robimy następne? W sumie to zaraz do tego przejdziemy. Najpierw sobie stwórzcie to, co ja mam tutaj w onChat i tutaj, słuchajcie, sobie stworzymy event on, znaczy async player chat event, czyli jeżeli gracz napisze coś na czacie, to wykona się ten event. Więc piszemy event handler public void on player chat async player chat event Ctrl Shift O, importujemy. Oj, tutaj coś źle, change to, ok, takie coś, taki event. I co sobie, słuchajcie, robimy na początek? Player równa się event get player, czyli bierzemy tego gracza, co właśnie napisał jakiś tekst. I w ogóle jak będzie działał plugin, będziemy sprawdzać, czy właśnie dany tekst. Będziemy tak, użyjemy tu configu. Dlaczego? Dlatego, że w configu sobie ustalimy, słuchajcie, będzie można sobie ustawić słowa, które mają być właśnie wyświetlane, cenzurowane, o tak. String, oj, tutaj jeszcze string, censor równa się plugin, get config, get string, i tu możecie nazwać sobie, a po angielsku tam antyprzekleństwa to jest anti-swear, bo po angielsku przeklinać to jest chyba tam swear, więc anti-swear, censor i for string blacklist plugin get config get string list anti blacklist. O co w tym chodzi, słuchajcie? O string Get string string. Ok, słuchajcie, o co w tym chodzi? Teraz tak. Tu mamy tą listę tych naszych wypisanych przekleństw, ale ogólnie rzeczy, które chcemy zacenzurować, podczas gdy będą pisane na czacie. I teraz słuchajcie tak. Jeżeli event get message, czyli wiadomość, to jest aktualna wiadomość napisana przez gracza, to lowercase, o co chodzi to lowercase? Jeżeli ktoś napisze, na przykład, załóżmy, na czacie napisze przekleństwo z caps locka, to coś wszystko się zamieni w małe litery, czyli nie będzie pisane z caps locka. Jeżeli to contains blacklist i tu też to lowercase, żeby było jakby i tu z małych, i tu z małych. Czyli jeżeli napisana wiadomość jest w tej blackliście naszej, to co sobie zrobimy i jeżeli... Aha, i tu sobie jeszcze sprawdzimy, czy może gracz, słuchajcie, ma... Może gracz ma OPA albo ma uprawnienie. Jeżeli ma, to może sobie tam przeklinać, ile chce, ale zwykłemu graczowi to zacenzurujemy, więc jeżeli has permission tech admin, załóżmy, czy coś takiego, to return, czyli zwróci nam, czyli jakby no nic się nie stanie, jeżeli gracz ma właśnie tego admina. I teraz string msg równa się event get message to lowercase, replace blacklist to lowercase, czyli to nasze słowo zastąpi cenzorem. Cenzor. Cenzor też będziemy mogli sobie ustawić w konfigu. Nie wiem, możecie na przykład pod tym w konfigu napisać, nie wiem, przekleństwo, albo po prostu wygwiazdkować takie coś, napisać cztery gwiazdki, różnie, różnie to się stosuje. I event set message, message, MSG po prostu. Tak to wygląda. No i tam w sumie to jest tyle. To już jest cały ten antyprzekleństwa. Piszemy sobie new on chat, this. Ok, Ctrl Shift O. No i standardowo jeszcze get server, server get plugin manager, register events, new on chat, this, this, ok. Więc ja to zapisuję, pokażę wam mój config YML, ok. Czyli tu mamy cenzor, możecie sobie dać, nie wiem, no nie wiem, co tu możecie sobie, no ja tu używam gwiazdek, chyba jest takie opcjonalne. To możecie sobie dać inne przekleństwa, no że ja tu nie będę teraz pisał przekleństw, no bo to idzie na YouTube'a, a nie chcę mieć tutaj, żeby było, że coś jakieś, używam tutaj jakichś brzydkich słów, więc dałem po prostu takie coś, że przekleństwo, to wpiszecie na przykład sobie Przekleństwo 2, czy tam jakieś inne. A więc sobie tutaj możecie wypisać takie, to jest właśnie podstawowy config. A ja jeszcze pokażę wam mój plugin YAML, tak wygląda. Ok, a więc ja to eksportuję i zobaczymy, jak to działa na naszym serwerze. Ok, tak więc ja już jestem na serwerze, słuchajcie, nie mam tutaj opa chyba, game mode 1, nie mam. Napiszę przekleństwo, przekleństwo. No i widzicie, zacenzurowało mi. A jakbym teraz miał opa, op Technic Cup, widzicie, już mogę pisać, ok. Spróbujmy sobie dodać do tego configa YAML jeszcze jakieś słowo. Na przykład, nie wiem, załóżmy .pl, nie? Jakby ktoś się chciał zareklamować. Załóżmy, dodajemy .pl, przeładuję serwer, napiszę .pl, ok, mam admina, ale ja nie chcę mieć admina, Technic Cup. .pl, widzicie, zacenzurowało mi, nie? Tak to działa, nie? Czyli jakby ktoś napisał tam jakieś właśnie IP serwera, to by mu zacenzurowało to .pl. Tak to działa, tutaj widzicie, ja sobie tak ustawiłem to, że właśnie mi będzie blokowało .pl. A więc to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, jakąś tam subskrypcję. No i standardowo zapraszam was na Discorda, ponieważ tam biorę pomysły na kolejne jakieś tam pluginy. Więc jeżeli macie jakiś pomysł, co mógłbym napisać w kolejnym odcinku, to wbijajcie na Discorda, link w opisie. A więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!